Witam serdecznie w omówieniu nowego teasera. Ten teaser to jest bezpośrednio powiązany z tym teaserem odnośnie tego survival mode, tylko na tamtym były pokazane właśnie te poziomy trudności, a tutaj mamy pokazany nowy content. Będziemy mieć na pewno, jak widać, bo tutaj widać, że nie ma postaci, w końcu będziemy mieć stojaki na zbroję, ale z tego, co ja tutaj widzę, to te stojaki na zbroję, oprócz tego, że będą to stojaki na zbroję, to będziemy mogli ustawiać je w różnych pozach. I to jest fajne. I naprawdę, jeżeli będzie różne, będą różne pozy, to będzie to genialne, bo będziemy mogli sobie ustawić właśnie taką pozę, jaką do, na przykład dla zbroi łucznika, że strzela z łuku i tak dalej. Zobaczmy dalej. Jak widzicie, te postacie stają w różnych pozach, czyli no na pewno będzie, tylko nie wiadomo, czy to będzie dany stojak można ustawić w różnej pozie, czy też na przykład będzie coś takiego, że budujemy w konkretnej pozie konkretny stojak, czy też po prostu każdy stojak będzie można zmieniać pozę. Jak widać, chyba też są nowe zbroje, bo nie, nie kojarzę tej zbroi, aczkolwiek ja wszystkich nie tworzyłem, więc jeżeli bym się tutaj mylił, to mnie nie zjedzcie. Ale wydaje mi się, że też nowe zbroje będą. Prawdopodobnie będą to możliwe, że też jakieś kosmetyczne, bo teraz wprowadzili ten system kosmetyków do gry, co ta trubadurka tam może, u trubadurki można te kosmetyki tworzyć, a większość to się znajduje, bo w sumie u trubadurki tworzy się tylko jeden, a resztę znajdujemy gdzieś tam po tych katakumbach, więc możliwe, że będą nowe kosmetyki. Na dziewięćdziesiąt procent moim zdaniem będą nowe kosmetyki. No i właściwie tutaj tyle. Film o penisach? <laughs> No i to właściwie tyle. Tutaj ewidentnie prezentują tą zbroję mocno, więc wydaje mi się, że to jest nowa zbroja. To jest stara zbroja, jeżeli chodzi, to jest zbroja starszyzny, czyli tego maga. Aczkolwiek nie wiem, czy to nie jest jakaś nowa wersja, bo nie kojarzę tego tutaj, ale ja w tej zbroi mało chodziłem. Tą zbroję chyba już kojarzę, aczkolwiek też pewności nie mam, bo jest jedna taka trochę podobna do tej. Więc no zobaczymy, jak to będzie. Na pewno tutaj tym filmikiem mamy potwierdzenie stojaki na broń. Gracze bardzo chcieli tych stojaków na broń, ciągle było to gadane o tych stojakach na broń na forach, więc myślę, że stojaki na broń w tym naj, najnowszym dużym update'cie, który będzie, na pewno się pojawią. Duży update prawdopodobnie w przyszłym miesiącu, gdzieś tam w okolicach połowy.
tego miesiąca, może troszkę nawet wcześniej, może początkiem miesiąca dadzą, zobaczymy. W każdym razie ja mocno czekam. Stojaki na broń to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Dzięki temu wyobraźcie sobie teraz, zamiast trzymać te wszystkie zbroje gdzieś tam w skrzynce, <clears throat> jaki teraz będzie miało sens kompletowanie zbroi i szukanie ich po świecie. Ponieważ zrobicie sobie dużą zbrojownię, ułożycie sobie wszystkie stroje na stojakach i wchodzicie do takiej zbrojowni, gdzie macie komplecik wszystkich zbroi. No po prostu marzenie każdego kolekcjonera. Dzięki za uwagę, w tym moje. <laughs> Dzięki za uwagę, no i do kolejnego odcinka zapraszam za jakiś czas. Pozdrawiam.